Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę, jak stworzyć własny turniej. Znaczy, jak mówiłem w poprzednim odcinku o zawodniku, właśnie przed chwilą skończyłem nagrywać. Stworzyć turniej i ligę. Zacznijmy od tego Pucharu Ukrainy, który będzie składał tylko i wyłącznie z drużyn pierwszej ligi. Stwórz turniej. Nazwa turnieju. Puchar Ukrainy. Opis turnieju. Puchar Ukrainy. No, napiszę puchar, w którym grają drużyny tylko z Premier Ligi. Lichi. Premier Lichy. Nie mogę napisać. Napiszę z ekstraklasy. Z ekstra... Nie zmieści się i tak. To bez opisu. Napiszę brak po prostu. Liga. Faza pucharowa i grupowa. Faza pucharowa. Zespołów jest 16. Tak? Tak. Zasady. Liczba rezerwowych 7. Liczba meczów finałowych 1. Przeciwko po jednym. Stadion, na którym będzie chyba finał. Największy stadion w ukraińskiej lidze to Stadion Olimpijski. To jakiś stadion, który ma aż ile? 70 tysięcy miejsc. Albo weźmiemy na... Nie. Musimy wziąć, bo tutaj raczej będzie grać na takim. Stadion Europa, Kokoto, Aloha. To jest taki jakby olimpijski... Olympic Stadion czy jakoś tak. To ten Olimpik. A to przypadkiem nie jest ten właśnie Dynama? To jest chyba właśnie stadion Dynama. Bardzo, przynajmniej bardzo podobny. Bardzo podobny jest stadion, a więc tak. Na tym stadionie zagramy finał. Trofeum. Trofeum. Uprawa w gry braskie, którym... Co, trofeum mogę wkleić? A nie, logo turnieju. A. To zaraz poszukamy jakiś obrazek. Jakiś tutaj... Weźmiemy jakiś... O. Jak tutaj poszukajmy w Google.
Grafika. Logo Pucharu Ukrainy. Nie ma. To weźmiemy sobie takie logo. Jakie to miało być wymiary? To będziemy musieli chyba trochę zmniejszyć. Na 180 będzie trochę zniekształcony. W Paincie postaram się go zmniejszyć. Jak to się mówi, człowiek musi sobie radzić. 128 na 128, takie miały być wymiary. W tym momencie to jest 200 na... Trochę będzie zniekształcony, ale będzie. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Teraz tutaj zmniejszyć do 20. A mam łatwiej, mam lepszy pomysł. 128 na 128. O, już 4 minuty, już prawie 5 minut trwa filmik. A to jeszcze w PNG musi być. To się zmieni. Tak. Trochę nierówno ustawione, ale jest. Wyszukaj zespoły i jedziemy z tym koksem. Arsenał Kijów. Wyszukiwanie zaawansowane. Arsenał. Jak ja piszę? Arsenał Kijów. Jak to się pisał po Rosji, chyba tak jakoś w wersji angielskiej. Arsenał. Jaki ma logo ten Arsenał Kijów?
Nie ma loga? No co to jest? No Wikipedia. Tak wygląda logo Arsenału Kijów i jest tutaj. Mamy jedną drużynę. To lecimy następną. Czornomorec Odessa. Może jak wpiszę samą Odessę, to coś znajdzie. Bo jak to się pisało? Nie. Czornomorec. Jest. Takie to ma... To nawet się nie spodziewałem. Chyba będzie trzeba zmienić na angielską wersję. Tak. Teraz Dnipro. Dnipro, Dniepropetrowsk. Ja napisałem. A, bo ja napisałem tak. Dnipro. Tak. To jest Dnipro, Dniepropetrowsk. Tutaj w turnieju. Dynamo, to tu już wiem, jakie ma logo. Dokładnie takie ma logo. Bardzo podobne do Dynamo Moskwa. Hoverła. Hoverła, o Jezu. Jak to się pisze po angielsku? Hoverla. No. No. I szukaj. No dobra, zaufam, że to jest taki... Są dwie wersje, jak zauważyłem. I liczyć. Dobra, to już wpiszę te Karpaty Lwów. I albo nie, i liczywać. Nie, to chyba będę lepiej sprawdzić, jak ktoś pisze po angielsku. O Jezu. Teraz Karpaty. Karpaty to chyba będzie tak samo po angielsku. Jak już mówiłem, tak jest. Metalist.
Tak, Metalist Charków, tak się pisze. Metalurg. Tutaj już nie wiem. Metalur. FC Metalur Donieck. To jest Donieck, tak? Tak. Teraz Zaporoże jakieś. O, tu jest. To jest naprawdę tak, Zaporoże. Myślę, że to będzie to. Sewastopol. W którym gra nasz Polak. Sewastopol. Może przez V. Tak, przez V. Szachtar, to wiadomo, licencjonowany klub. Szachtar. Tak to się pisało, czy przez CH? Ani tak, ani tak, jak to się pisało? Szachtar. Reszta świata. Przeszukaj. MLS Palmeiras. O, jest. A, przez 2H. Wszystko jasne. Tawria teraz. Tawria. To pewnie taki musi mieć herb. Wołyń. O, nasze polskie miasto kiedyś. Wolyń albo przez V. Tak myślę. Tak, Wolyń Lusk. Łuck, tak, to będzie tak. Worsła. Worsła. Tak chyba będzie się pisać, już nie jestem pewien. I Zoria nam zostanie. A Woryskyla. Tak, teraz jest wszystko. I Zoria. Zoria. Ługańsk.
Tak. O, jakiś Polak stworzył. Ja się bym nie spodziewał. I teraz tylko będziemy sprawdzać chyba składy. To wezmę wszyściutkie oprócz Szachtaru. Bo jak wiadomo, Szachtar jest licencjonowaną w pełni w FIFA jako jedyna ukraińska drużyna. I wszystko na angielskie. I teraz po kolei. Więc jak sprawdzę, czy wszystkie składy są poprawne, wrócę z nagrywaniem do Was. Na razie żegnajcie. Witam Was ponownie po przegranej batalii. Tak, batalii. Tak chyba to mogę ująć. Przegranej batalii z tłumaczeniem na polskie nazwy. Nie udało mi się jednak tego osiągnąć, gdyż pojawia się co chwilę jakiś błąd. Z jakiego powodu to nie mam pojęcia najzieloniejszego. Znaczy no, zielonego pojęcia. Wybierzemy tutaj sobie jakieś kolorki. Zielony. Weźmiemy w takich kolorach ukraińskich. Żółty. Jakie tam jeszcze mają? Niebieski. Niebieski coś zmienia w ogóle? Nie, nie nic nie zmienia. A trzeci kolor? A, to zmienia to. Tutaj się nie zupgrade'ował. Kolor tekstu, pierwszy kolor. Nie wiem, zrobimy to samo co tam? Albo nie, na odwrót. Żółty. Znaczy niebieski, żółty, żółty. I tak nic nie będzie z tego, więc... Ach, ta FIFA. Nie ma innych piłek? Wszystkie są bardzo dobrze. Co to za piłka? Adidas Predator. No, Tango 12 może być. Wersja próbna, użytek publiczny. Oczywiście będziecie mogli sobie pobrać ten turniej, sami zagrać w nim. I ja też wam pokażę z tego, jak zagrać w tym turnieju, jak wszystko ściągnąć, ale to już w następnym, czwartym, o ile się nie mylę, odcinku. I teraz co? To teraz mi się zapisze, czy nie? Nie wiem, trochę chyba będę musiał czekać, ale żegnam się z wami. Cześć.